Siema wszystkim, słuchajcie, dzisiaj mamy niedzielę. Która jest godzina? Już wam mówię, 12 za 10 pierwsza. Jest nietypowa akcja. Zadzwonił do mnie chłopak, że strzeliła mu sprężyna i osiadła na oponie. Mieszka dosyć niedaleko. W porządku facet jest, więc no musimy mu pomóc. Kumpel już jedzie. Ja tu już szykuję. Zrobiłem sobie taką listę, co potrzebujemy tam. Musimy to kręcić na dworzu, rozumiecie? No, pogoda jest na szczęście taka, że jakieś plus 5 pewnie jest. Więc tak, młotek, jakieś tam spraje, palnik weźmiemy w razie, czy gdyby trzeba było coś podgrzać. Do tego, do Gana się już bateria tutaj ładuje, ale i tak zabierzemy ładowarkę ze sobą. Lewarek duży mamy, do sprężyn, do ściskania mamy, jakieś latareczki, żeby sobie gdzieś tam poświecić mamy, przeduszkę do odkręcenia kół, gdyby się działo mamy, wkrętarkę, to. Dobra, Łukasz wiezie komplet kluczy, bo ma w zestawie, więc nie będziemy już tutaj nasadek kombinować. No i tyle. Także taka niedziela. No ale nic, trzeba chłopakowi pomóc. Mówię, w porządku chłopak, więc nie pierwszy raz już u nas jest, także nie można mu odmówić, a jutro musi jechać do pracy. No czasami tak bywa, tak, że zawsze auta się psują, nie wtedy, kiedy trzeba. Dobra, co, ja jeszcze tutaj czekam na Łukasza, przyjedzie, zrobimy to, spakujemy to wszystko do auta i jedziemy, także coś tam z drogi nagramy, no i ogólnie nagramy całą dzisiejszą akcję. No jesteśmy na miejscu, tak jak mówiłem, musimy działać, o, w takich warunkach, zobaczcie. Szczere pole, w szczerym polu chłopak utknął i trzeba robić. Także ma szczęście w nieszczęściu. Zobaczcie, jak się sprężyna położyła, że mu opony nie przebiło. Także zaraz będziemy podnosić, odkręcać koło. No i co, i będziemy demontować wszystko. Ale powiem wam, że pierwszy raz widzę, z Zaksa sprężynę zamówiliśmy. Około 170 zł czy coś takiego. No ale zobaczcie, jak w oryginale gumą obciągnięta. Mimo że wcześniej Zaksa montowaliśmy, to takiego czegoś nie było. Poprawiają się chłopaki. Dobra, wyciągamy całą grotownię. Mam nadzieję, że nic nie zapomnieliśmy, co jest nam potrzebne. I zaczynamy działać. Jak odkręcimy, to później coś tam jeszcze dogramy. A pogoda u nas, mamy szczęście, 5,5 stopnia. Słoneczko trochę świeci. Także nie jest źle. Zestaw ja to. Z takim czymś musimy dzisiaj walczyć. Zaraz gana bierzemy. Dobrze, że mam tego gana elektrycznego. To To nie trzeba będzie ręcznie wszystkiego walić. No. Dobra, lecimy z koksem. Do później. Dobra, mamy amortyzator na wierzchu. Widzicie, jak pięknie sprężyna pękła. Łożysko mamy górne nowe też. Także zaraz rozkręcamy. Powiem wam, że mamy jakoś, znaczy nie, żeby nie powiedzieć w złym momencie, bo jeszcze musimy sprężynę ścisnąć, a ona się lubi robić w banan. No ale tutaj wszystkie śruby poszły, także bez problemu. Jak widzicie, wycieraczki zatrzymaliśmy w tej pozycji, żeby było dojście do śruby. Z gana wszystko poszło, także może będzie szybka akcja i całkiem, całkiem łatwy jakiś tam pieniążek, a chłopak będzie zadowolony. Także widzicie, można też w szczerym polu przy w miarę szczęścia i pogodzie. Trochę szczęścia i pogodzie. O, chłopaki chcieli drifta zrobić, ale nie wyszło. Szkoda, bo by był fajna wstawka do filmu. Dobra, robimy dalej. Bierzemy ściągacz. Także widzicie, tak jak było na filmiku, jakie narzędzia są potrzebne, mamy ściągacz i jedziemy. Bo tej sprężyny czym innym by raczej nie ogarnął. Dobra, słuchajcie, nową sprężynę już mamy załapaną. Luzujemy napinacz. Luzujemy napinacz. Dobra, amorek. I co, dokręcić teraz to. Patrz, żeby w dobrą stronę. No i sprężyna założona. Wjazd do samochodu z powrotem. To w sumie szybka będzie akcja, nie? Dobra, idziemy do samochodu. Czekaj, tam spróbuję wjechać, ty pociągnij tą w dół. Muszka, coś tu masz szybkie. Dobra. Czyli ta nakrętka jest... Tu. To jest ta, Łukasz, to dużo. No, zakładamy nakrętkę. Zaraz to wszystko dokręcimy. 21, nie wiem, czy wziąłeś? Wziąłeś.
Trzyma? Trzyma. No i dobra. Zakładamy tutaj śruby. Tą drugą gdzie tam odłożyłeś? No, czekaj, może trochę przekręcę. W dół. Dobra, słuchajcie, bo potrzebne są dwie ręce, muszę pomóc Łukaszowi, zaraz wracamy. Nakrętki. Tam osiemnastką chyba trzeba sobie dół przytrzymać, wiesz? Tu mam tym. Skręcamy. Tutaj, jak widzicie, jest prowadzenie do kąta zwrotnicy, więc nie trzeba nic tam się martwić, dopychać, po prostu jest osadzenie tak, jak ma być. Ale powiem wam, że mamy szczęście, że na łączniku jest wycięcie na szesnastkę klucz, bo o wszystkim myśleliśmy, a nie wzięliśmy morsów, żeby ścisnąć łącznik, jakby się nam obkręcał. A nie, to później. Ty powiem ci, że ten łącznik to siedzi. Szesnastka. Dawaj go ze strzała, może pójdzie. Kurde, samochód tańczy dzisiaj dla nas normalnie. Dobra, mocowanie ABS-u. Co ty, to już tam dociągnie to. To co? Górę składamy, koło zakładamy i po temacie. Siedemnastka. Tu mamy siedemnastkę. Powiem wam, że nawet w tych warunkach polowych jest klimat.
I aleluja. Puszczamy furę. Składamy sprzęt. O, coś wam pokażę. Zobaczcie, jaką śrubę sobie wziąłem. Pokażę dzieciakom, jakie śruby mogą być duże. Dla dzieci to będzie radocha. Dobra, zbieramy śmieci. Zawsze trzeba po sobie posprzątać. Znaczy śmieci zostawimy chłopakowi w aucie, żeby widział, że miał wymienione, żeby nie było. Zawsze, zawsze części zostawiamy. Sprężynę to raczej wie, że jest spęknięta, ale niech też sobie to zabierze. Dobra, rozkręcamy tutaj sprzęt. Powiem wam, że serce mi się kraje, jak tak patrzę na to, co mi się dzieje ze sprzętem. Taką wilgoć mam tam w tym namiocie. No ale nic. Na siebie zarabia, jak to mówi. Jak to się mówi. Na siebie zarabia. Aczkolwiek mówię, trochę boli, że tak to wszystko marnieje. Ale wiecie, o co chodzi. Chłopak zadowolony będzie i to jest najlepsza reklama, powiem wam. Zadowolony klient. Nie ma siły, żeby nie polecał kogoś takiego dalej. Po prostu nie ma takiej opcji. Dobra, to zwiniemy trochę, żeby to się zmieściło. Okej. Sadzamy. To już jest niepotrzebne. Do bagażnika. Szczypca też już tu można położyć. Lewar ciągniemy. Lewar.
A i powiem wam, że w tej robocie też się przydało to narzędzie, co też wam pokazywałem. Tak, do ściągania wycieraczek. Także w takich chwilach takie rzeczy są niezastąpione. Bo akurat przy tej robocie, zobaczcie, gdybyśmy nie mogli ściągnąć ramienia wycieraczki, to jesteśmy w czarnej ID, tak? A tak to wszystko jakoś się ogarnia. Bez większych jakichś zaskoczeń. Ok, składamy sprzęcicho. Ile nam w ogóle zeszło? Trochę szybko jakoś. Ale jest niedziela. Każdy jeszcze chce odpocząć, więc bez ściemy. Najgorsze w takiej sytuacji jest tylko to, że klientowi musisz wytłumaczyć, że i tak musi zapłacić, i tak musi zapłacić. No ale on to rozumie, on powiedział, że w niedzielę. Rozumie, że poświęcamy niedzielę. Jeszcze w polu robimy, tak naprawdę ugadując się na tą robotę, nie wiedzieliśmy, czy to będzie deszcz padał, czy będzie minus 10. I tak byśmy musieli to zrobić, i tak byśmy musieli to zrobić, także nie ma o czym dyskutować nawet. Dobra, zamykamy maskę. Zamykamy maskę. Czekajcie, ściągnę rękawiczki. Odstawiamy auto pod dom klientowi, żeby już wiedział, że jest ogarnięte. Znaczy klient jeszcze jest w Polsce, tutaj nie wiem. Nie wiem, jego żona, przyjaciółka jest w domu. Także odpalamy, przejeżdżamy. Dobra, zrobione. Idę powiedzieć tej pani, że już jest ogarnięte i... No i tyle z dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik był tylko po to w sumie, żeby wam pokazać, że czasami warto do klienta wyjść i pomóc mu, no, w takiej sytuacji, kiedy jutro musi iść do pracy, a samochód odmówił posłuszeństwa. Tak jak wam mówiłem w ciągu filmu, że taka reklama, taki chłopak na pewno najlepsza reklama pantoflowa, no, co tu dużo gadać. Jak widzicie, fura trochę już nalatane. To nic. Do usłyszenia, do następnego. Zostawcie subskrypcję. Trzymajcie się.